To jest Arek. Arek jest farmaceutą. Niemal każdego dnia, a czasami w nocy, wpatruje się w recepty, aby zapewnić swoim pacjentom właściwą farmakoterapię. Cześć. To jest Janusz. Janusz jest grzecznym panem, który mówi dzień dobry wszystkim swoim sąsiadkom. Januszowi jednak zdarza się w aptece zachować właśnie tak.
Chcę to z recepty i jeszcze Bicepson Max, i Bumox i Tiokodonox. No słuchaj stary, wiesz, bo jak wciskam sprzęgło, to wiesz tak... No ja wiem, łożysko, łożysko, no. No mówię ci, ona mi wysyłała takie sygnały, ja byłem pewny, wiesz? Ona wysyłała takie sygnały, ja byłem pewny, że wiesz, w końcu to ja jestem, no nie, wiesz.
Halo, przepraszam.
Ty, posłuchaj mnie, wiesz co, bo jestem w sklepie, no nie, i ten facet, poczekaj, co on na mnie gada.
Przepraszam, chciałbym coś powiedzieć. To połączenie leków na receptę i bez recepty może pana zabić.
Proszę, co?
Posłuchaj farmaceuty. Oddzwonisz później.